Siemanko, z tej strony 91 Matrix 91. Dziś pokażę, jak grać skina lub te inne. No, nie wiem. Jak wgrać skina do Minecrafta, sorry. Więc tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. W ogóle, kurde. I wpisujemy tak. Skinę. Wpisujemy Minecraft skin. Wchodzimy w link podany w opisie. I tutaj tak, możemy sobie wybrać skina. A na gdzie jest editor? A na editor swojego stworzyć oczywiście, nie? Nie wiem, ja sobie wybiorę chyba. Kurde, którego to by wybrać? Tego weźmiemy. Weźmiemy sobie tego skina. Co jest? Aha, musimy poczekać, zapomniałem. No i tu nam się wyświetli takie coś. Więc jak tu będziemy mieli, to naciskamy do Download to komputer. Tą strzałkę w dół naciskamy. Czekamy. Tu się Wam raczej wyświetli na dole, tak jak mi zaraz. Takie coś od razu Wam się pewnie wyświetli. Teraz to naciskamy. I nam się wyświetli takie coś. To można zamknąć. Przeglądarkę internetową też można zamknąć. Nam się powinno pobrać. Gdzie to jest? O, tutaj to jest moje dokumenty. Pewnie mi się to ugrało tak, jak myślałem, że mi się w moich dokumentach grało. <clears throat> Boże. O dobra. Zamknij. Będziemy mieli takie coś. Teraz tak. Proszę. Zakupno. No zamknij. Teraz tak. Musimy zmienić nazwę na HAR. Teraz tak. Wchodzimy w HAR, robimy uruchom, wpisujemy procent, app, data, procent.
Wchodzimy .minecraft, bin i otwórz za pomocą WinRAR. Jak nie będziemy, to klikamy wybierz programy i nam się tak zrobi i po prostu naciskamy to i OK. I nam się uruchomi. O. Właśnie to można zamknąć. Teraz tak, wchodzimy w moby i to przekładamy tutaj, robimy OK. I nie można mieć włączonego Minecrafta, bo tak to się wyświetli jakieś tam dziwne okienko. Okienko. Kuś. O, dobra. To można zamknąć. Wchodzimy w swojego Minecrafta. Oczywiście. Robimy Enter. O, i znowu mi będzie migać. Wchodzimy w tryb jednoosobowy. Tryb jednoosobowy chciałem. Nie wiem, można sobie stworzyć inny świat. Boże, ale mi miga ekran. To nie jest stworzone do nagrywania. <clears throat> No i mamy swojego skina. Widzimy. No. O. Skin nasz. Gdzie ja jestem? Mam porąbany ekran. Dobra. Więc to by było na tyle. To komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Mam nadzieję, że pomogłem. Na razie i cześć.